Dzień dobry moi drodzy. W tamtym tygodniu obiecałam Wam, że zrobię filmik z ciuszkami, które dostałam od Mai. Mam je tutaj ze sobą. Dzisiaj widzicie troszeczkę inna sceneria, ponieważ jestem u mojej przyjaciółki Wioli. Wiola jest obecnie w Holandii, a tutaj się opiekuję też jej mieszkaniem. A z tego względu jestem u niej, ponieważ moja córka ma niedługo egzaminy w szkole średniej zawodowe i się uczy, więc żeby jej nie przeszkadzać, postanowiłam wykorzystać tą wolną przestrzeń u Wioli i nakręcić dla Was filmik ze stylówkami. Jedna z Was, a może i nawet więcej, poprosiła, żebym zrobiła film ze stylówkami. Dawno nie robiłam rzeczywiście, nie mam okazji gdzie wyjść, więc te stylówki ostatnio tak troszkę zaniedbałam. No też nie jeżdżę teraz tak często do szperaczków. Mam dużo innych spraw na głowie. To wszystko wróci, moi drodzy, także spokojnie, ja tylko się muszę przestawić, zreorganizować swoje życie, poprzewozić mnóstwo rzeczy, poukładać, zastanowić się co dalej. Więc będą hasieczki, będą lumpeksy, będą stylówki, będą monitoringi wieczorowe. Teraz jest zimno, więc nie robię na balkonie, nie siedzę na balkonie, jak tylko będzie cieplej, to się pojawię. Zresztą ja do tego muszę mieć nastrój i wenę. To nie jest tak, że ja będę kręcić je codziennie, bo tak by może część z Was chciała, żebym się pojawiała, ale niestety to nie jest na moje siły. Ja wszystko, co robię, robię czując sercem i jeżeli czegoś nie czuję, to tego nie robię. Dla mnie to jest strasznie prosta zasada i nią się kieruję w życiu. I tak to właśnie później wychodzi, że jak mam ochotę na śmietnikowe spacery, to idę i kręcę dla Was. Jak mam ochotę na lumpeksy, to też. I tak to wszystko wygląda. Dobrze, już nie będę przedłużać. Pokażę Wam te ciuszki od Mai. Niestety część jest na mnie za mała. Maja jest chyba niższa i też drobniejsza. No ja z racji wieku to już te kości mam troszeczkę bardziej rozbudowane i niestety nie wszystko na mnie pasuje, ale pokażę Wam, co mam. A później się zastanowimy, co z tym zrobić. Tutaj mam taką pierwszą narzutkę z takiego jakby atłasku.
Taką marynareczkę w stylu kimono. One się troszkę pomięły w paczce. Ja ich jeszcze nie wyprasowałam. Oczywiście moje zwyczaje się nie zmieniły. Dalej jestem beznadziejną panią domu. Więc wybaczcie, wybacz Maju, <laughs> że pokazuję te rzeczy twoje takie troszkę stłamszone, ale zaraz będziemy się ubierać, to może jakoś je doprowadzę do stanu używalności. Tego akurat nie założę, bo jest przymałe. Dobra jest na mnie spódniczka i do spódniczki dopasowałam sobie moją bluzkę. Spódniczka jest typu taka letnia, kwiatowa, z takim paseczkiem tutaj. Bardzo fajne kolorki ma. Jest mi tak do kolanka. Nie wiem, tak jest chyba. O, tak jest, bo szew jest z tyłu. I to jest marka Dorothy Perkins. Ładna taka, do czerwonej bluzeczki. Ja sobie przyniosłam do niej czerwoną bluzeczkę i zaraz będziemy tutaj próbować. Tu jest sukienka, która też na mnie jest dobra. Taka w kwiatuszki, też bardzo ładna. Wąska, ołówkowa sukienka z elastycznej dzianiny, marka AX, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj mamy sukienkę typu podomka, bym powiedziała, bo ma taki krój troszkę, taka letnia sukienka. Też taka w kwiatuszki. Ja bardzo lubię kwiatuszki, maziaczki takie. Ona jest taka prosta. Nie wzięłam paska, bo to nie będzie pasował pasek. Nie przyniosłam sobie z domu. Później to jest na mnie za małe. To jest na mnie za małe. To jest taka sukienka z odciętym tutaj pasem pod biustem. No po prostu nie wchodzę w nią. Taka. Tutaj co mamy? Tutaj co mamy? Ta chyba też jest na mnie za mała, jak już ją przymierzałam. Ja dzisiaj strasznie łzawię, ponieważ moja córka chciała mi zrobić makijaż do tego filmiku. No, natomiast jak go zrobiła, to po prostu ja chyba mam uczulenie i zaczęłam łzawić i mam troszkę takie podkrążone oczy przez to. No ale już trudno. Tu mamy tam taką długą tą sukienkę. Ona też jest tutaj pod biustem troszkę przyciasna.
Ładna, długa, taka cienka żorżetka, nie mnąca się. Ta jest chyba na mnie dobra. Na zapięcie, na zameczek. Taka. Też odcięta pod biustem i w takim fuksjowym, biskupim kolorku. Bluzeczka typu maziaki. Trochę mi się kojarzy z Cejrowskim. Już. Typu koszulowa. Ładnie będzie wyglądać narzucona na topik czarny albo w jakimś zielonym kolorze, albo różowym. Taka prosta koszulowa bluzka. Niestety też na mnie troszkę przyciasna. Na kołnierzyku. O Jezu. Ta jest coś takiego też z biustem odciętym. Z taką jakby paseczkiem marszczonym. Też jest długa. Ta chyba jest dobra, bo jest taka naciągliwa, taka dzianinkowa. No i dwie rzeczy, które jeszcze też mi tak tutaj się spodobały i są chyba dobre. Ta sukienka taka troszkę w orientalnym stylu. Też taka naciągliwa, więc też powinnam się w nią zmieścić. No i moje cudowne spodnie, które Wam już pokazywałam. Letnie spodnie. One są niebieskie, bo tutaj się chyba na kamerce wydają zielone, ale to jest taki błękitny, niebieski kolorek. Nie wiem, czy to będzie widać. O, taki. No. Do tego biała bluzka albo różowa i jest bardzo ciekawy zestawik. Ok, moi drodzy, idę się przymierzać. Mój dzisiaj podstawowy strój to jest sweterek moherkowy, który znalazłam na śmietniku. Bardzo go lubię, jest bardzo przyjemny. I spodnie, które dostałam od znajomej, takie wąskie getry. Także myślę, że dość dobrze jestem ubrana mimo wszystko. Nie wiem, czy mnie słychać. Nie wzięłam sobie mikrofonu, ale tu jest dość dobry pogłos, więc zobaczymy.
Mamy pierwszą sukienkę. Taka zwykła dziewczęca sukienka z takim dekolcikiem. Dość fajnie się prezentuje, ale można ją jeszcze bardziej zrobić seksowną. Ona jest na tyle szeroka i taka elastyczna, że można zrobić ją tak. Robimy tak. I już mamy taką hiszpankę. Nie wzięłam sobie paska z domu, więc muszę improwizować. Jak założymy sobie paseczek. No najlepszy czarny albo różowy, to mamy całkiem inną kreację. Nie wiem, czy mnie słychać. Mam nadzieję, że mnie słychać. Przejdę się tam, bo jestem w butach na obcasie, żeby można mnie zobaczyć całą. Także ze zwykłej sukienki można zrobić coś fajnego. Robimy następną kreację. Mamy drugą sukienkę, tą fuksjowo-biskupią. Ładnie ogólnie leży. Problem polega na tym, że tu jest za wysoko. Ja mam piersi tu, a odcięcie jest tu. Ta kokardka <clears throat> mimo wszystko sprawia, że sukienka dość dobrze na mnie leży, no ale tutaj się troszkę niestety źle czuję właśnie, że nie jest to pod biustem, tylko na biuście, a może tak ma być, a ja się nie znam. No i jest krótka. I tak się prezentuje w całości. Te sukienki, których nie będę nosić, będą do odstąpienia. Mam nadzieję, Maju, że się nie obrazisz. <laughs> Albo pójdą do sklepu charytatywnego. Jeszcze nie zdecydowałam, no zobaczymy. W każdym razie, no ta niestety, no przez ten biust tutaj nie jest na mnie.
To jest sukienka dzianinowa i ona ma ten sam problem co tamta właśnie, że jest troszeczkę za wysoko tutaj, powinna być troszkę niżej. Kolory ma fajne, takie w miarę ciepłe i jest dość wąska za kolanko. No. Tak się prezentuje. Następna sukienka. Ten sam problem, jest za wysoko troszkę odcięcie pod biustem. Musiałoby być gdzieś tu. Kolory, jak widać, fiolety, paski. Najbardziej mi się podoba w tej sukience falbanka. Tu jest taka, jest przed kolanko. No, musiałaby być po prostu dłuższa. Ja mam 1,73 m wzrostu, więc <clears throat> to jest gdzieś na osobę na 1,65 m, 1,68 m, żeby to właśnie ładnie się tutaj układało. I podobne wzory jak poprzednich, też jest fiolet, jest dużo takich wzorów maziatych. Ten sam problem, za wysoko tutaj jest dłuższa. O, się przewrócę. Dawno nie chodziłam w szpilkach. O. Taka troszkę typu bananówka, fajnie tak się na dole układa podczas chodzenia. Ja jestem dość blada, więc te kolory na mnie jeszcze tak <laughs> potęgują tą moją bladość. Ale ogólnie, gdyby była większa, to może takie... One mają taki styl PRL-u, te sukienki. Takie są... Widać, że mają takiego ducha czasu, a jednocześnie są ponadczasowe, więc można je właściwie nosić zawsze i wszędzie. Też można by było zrobić jakiś miszmasz z dekoltem, albo ją rozciąć i zrobić sobie taki płaszczyk, narzutkę. No nie wiem, będę myśleć, co zrobić. Dół jest przepiękny, dół mi się bardzo podoba, no z górą, no niestety. To też sukienka taka bardzo delikatna, ma dzianinową strukturę, rozciągliwa. Taka na wyjście na grilla na przykład, na działkę.
Dobra jest na mnie, ta jest na mnie dobra. Jest do kolanka. No i też ją można by było związać w pasie. Teraz ci dam tu moją pseudopasek apaszkowy. No i już mamy troszeczkę inny krój sukienki. No, że nie wzięłam sobie tego paska z domu, bo tak trochę to jest nieprofesjonalne, prawda? <laughs> Że Wam pokazuję z takimi, powiedzmy, substytutami paska. Dobra, co my tu jeszcze mamy? A, to od razu może założę tą koszulę. Nie będę się przebierać. Nie, koszula nie jest na mnie za mała. Dlaczego ja myślałam, że jest za mało? Czy ja schudłam jeszcze? No, koszulę można sobie zrobić taką wiązaną. Tutaj dać jakiś topik. A, mam topik. Zaraz przymierzę do spodni i topika. Ok, moi drodzy, mamy topik, mamy moje czarne spodnie. Przymierzamy koszulę. Ona właśnie pasuje tylko i wyłącznie do jednolitych strojów, ponieważ jest zbyt wzorzysta, żeby ją nosić z jakimiś innymi kolorami. Ale jak ją sobie tutaj zawiążemy, pa, pa. Jest git? Jest git. O! No tak, to można chodzić. I ona jest z bawełny, więc nie będzie się pocić. Tutaj można, ja widziałam, jak robią tu takie różne myki przez dziurki przekładają z różnych stron, ale ja tego nie umiem. <laughs> Muszę się kiedyś nauczyć. Ale można gumeczkę dać i też sobie zrobić taki fantazyjny jakiś paseczek. O. No. I możemy do tego od razu przymierzyć naszą marynareczkę. Miałam to wyprasować, ale nie wiem, gdzie Wiola ma żelazko. Swojego nie przyniosłam. <laughs> Więc też można ewentualnie narzucić i mieć coś takiego. No tu już się wiązać nie da, można jedynie sobie zapiąć.
No, w miarę elegancko wyglądam. Tak mi się wydaje. Tu też jakiś pasek można. Pasek, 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 pasek. Pasek, pasek. Moja atrapa. No. No. Może być, może być. No i została mi jeszcze jedna sukienka i moje cudowne spodnie. Do nich przyniosłam sobie też bluzkę, więc zaraz będziemy to przymierzać. I ta jest super, jest na mnie dobra, ładnie się układa, ma ładny wzór. Szkoda tylko, że jest czarna, z tego względu, że jestem blada. Ja się muszę opalić do takich sukienek, żeby w nich dobrze wyglądać, ale ogólnie nie jest źle. Ładnie tutaj leży. Tu jest wąziutka. Nic nie trzeba robić. O. Ta bluzeczka to jest bluzka, którą kupiłam sobie ostatnio w Szperaku. Też pewnie 6-złotowa wyprzedaż. Ona jest taka na falbankach i tu ma taki fajny, prześwitujący dekolcik. No i spasowała mi do tej spódnicy, ale ogólnie lepiej będzie, jak ona będzie chyba wsunięta pod pasek. Z tego względu, że te falbanki zakrywają całą jej urodę. Tak się prezentuje. Ładna jest, też bardzo przyjemna. I akurat kolorystycznie bardzo, bardzo się zgrała z tą bluzeczką. Więc myślę, że się tak gdzieś wybiorę. No i mamy moje spodnie. Bardzo ładnie się układają. Bardzo mi się podobają. Są przepiękne. Po prostu lejące spodnie, które materiał taki lejący, który świetnie masuje skórę na nogach. Wygląda trochę jak spódnica, bo są szerokie na całej długości. I zaraz Wam jeszcze się pokażę w białej bluzce do tego, ponieważ no czarny może być, ale no troszkę zbyt duża ingerencja kolorów.
W białym jest dużo lepiej, dużo bardziej delikatniej, bardziej się komponuje ten zestaw. No i no bardzo mi się podoba. Zdjęłam szpilki, bo po prostu się potykam o nie, ale pójdę tam na koniec, żebyście widzieli całość. I tak się prezentuje do połowy. To tyle, moi drodzy, moich cudownych dzisiaj stylówek. Maju, bardzo Ci dziękuję. Sprawiłaś mi ogromną radość tym prezentem po prostu, który do mnie przyszedł. Ja się postaram odwdzięczyć, jak tylko będę mogła. Więc gdybyś potrzebowała jakichś rekwizytów do swoich sesji, to bardzo chętnie, bo jak wiecie, mam dużo rzeczy i może akurat coś jej się spodoba. Także moi drodzy, dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że te stylówki Wam się podobały. No i zapraszam na następne. Mam nadzieję, że już niedługo, że będę mogła już jakoś tak funkcjonować no, spokojniej niż w tym etapie <laughs> rozjazdów między dwoma domami. No ale to już właściwie jest końcówka mojej przeprowadzki. Teraz tylko kwestia organizacji, jak to wszystko poukładać. No i będę już mogła wyjść na moje pierwsze hasioczki w Mysłowicach. Zobaczymy, co tu jest. Ja pamiętam, że kiedyś, jak już nie zbierałam, to widziałam fajne rzeczy, więc być może Mysłowice mogą być nawet lepsze niż Katowice, bo to jest stare miasto, są tu stare budynki i coś ciekawego może się trafić. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego popołudnia niedzielnego.